Jakby chociaż ważyli tyle samo, wtedy byśmy mogli Kamila umiejętności ocenić stricte, czy sobie fajnie, wiesz, się nauczył czegoś w tym M M A, czy nie.
Z nami jest Kasjusz, Don Kasjo Życiński. Witam cię, Kasjusz, serdecznie.
Cześć, cześć.
Jesteśmy na gali Rocky Boxing Promotion w Stężycy. Powiedz na początek, co cię tutaj sprowadziło?
Kacper Meja pomagał mi w przygotowaniach do mojej walki, ja mu przy-, pomagałem do tej walki, więc przepraszam, przy-, przyjechałem kibicować.
Często pojawiasz się w ogóle na galach boksu, bo my jeździmy tutaj sporo i nie widujemy cię za często, więc to chyba takie sporadyczne są wypady twoje, co?
Sporadycznie akurat powiedział, że tutaj blisko, no to podjechałem, ale wydaje mi się, że i tak mi się to ciekawiej ogląda, pomimo że nie ma tu tego rozpierdolu co na frikach, a jednak yy, fajnie jakby był, to i tak mi się ciekawiej ogląda te walki, bo no jednak ja, boks to jest to, co lubię, a M M A to wiesz, gdyby nie ta otoczka medialna, to pewnie w ogóle by mi się te, no na przykład K S W, U F C to nie oglądam tego, bo mnie tam nie, nie interesuje nic. Te freakowe oglądam, bo jakieś emocje są, więc uważam, że promotorzy powinni się uczyć od freaków i wypromować boks.
Ten świat boksu, freaków M M A staje się w sumie jednym światem w ostatnim czasie, bo byliśmy świadkami walki Kamila Łaszczyka z Amadeuszem Ferrarim wcześniej walczył chociażby, Artur Szpilka z Denisem Załęckim. Myślisz, że to jest proces, który będzie trwał, że, że coraz więcej sportowców będzie na tych galach freakowych występować?
Wydaje mi się, że tak, no bo tam, tam są pieniądze, w boksie nie ma, więc yy, głupotą by było nie korzystać, ale miejmy nadzieję, że szybciej niż ci wszyscy sportowcy przejdą do freakowych gal, e, promotorzy pójdą po rozum do głowy i coś zmienią w tym boksie e, i przyciągną kibiców do boksu zawodowego w Polsce i tam będzie oglądalność, a nie freaków, nie?
A jak myślisz, ile zawodowy taki pięściarz musi trenować M M A, żeby to wyglądało jako tako, bo Kamil Łaszczyk wygrał z Amadeuszem, ale no, przez dwie i pół rundy był w defensywie, przegrywał na wszystkich kartach punktowych. Zdecydowanie było widać, że, że w ogóle nie może się odnaleźć w tej nowej dyscyplinie dla siebie.
No tak, tylko wiesz, no... No tak przegrywał, bo takie są zasady. Ja też widziałem, że przegrywa, ale co to jest, kurwa? Położyć się na kimś, tym bardziej ważyć dwadzieścia kilka kilogramów więcej, położyć się na mniejszym i leżeć. Ani to widowiskowe, ani chuja, nie, no nie wiem, no spoko, ale co tu do umienia? Byśmy mogli ocenić, jakby chociaż ważyli tyle samo, wtedy byśmy mogli Kamila umiejętności ocenić stricte, czy sobie fajnie, wiesz, się nauczył czegoś w tym M M A, czy nie. A tak to po prostu Amadeusz miał przewagę masy i kładł się na nim i ani to widowiskowe nie było. No i to jest trochę przykre, że wiesz, że Załóżmy, nie byłoby końca tej walki osiem sekund przed, no to taki Amadeusz by chodził, że on wygrał w M M A. Tak naprawdę trzy rundy by przeleżał tylko i to wszystko i... A ludzie by, ojej, wygrał, wygrał. A co to kurwa widowisko? Żadnego widowiska tam nie było.
Kamil po walce, jak z nim rozmawiałem na gorąco w szatni, to powiedział, że tam po pierwszym, drugim ciosie, jak, jak pierwszy raz go Amadeusz obalił, to cały czas miał w głowie tylko, żeby się bronić przed tymi obaleniami, że kompletnie cały plan i to, co się zdążył nauczyć przez te sześć tygodni, wyparowało, bo inna pozycja rywala, pochylona głowa, no nie mógł go w ogóle, nawet powiedział, że nie było sensu boksować, bo, bo nie wiedziałby, jak go trafić, bo jednak inne pozycje w tych dyscyplinach są.
No tym bardziej, że Amadeusz widać, że tylko chciał łapać nogi, to ciężko tak, my pięściarze mamy inny rozstaw nóg, oni inny. No i łatwiej jest tą e, nogę podhaczyć po prostu, nie? Więc no trenował, ale no jest to ciężkie. Po prostu my się nastawiamy na ten boks, a oni wtedy łatwiej nam wyhaczają te nogi.
Amadeusz przed walką mówił, że jak wygra, to wyzywa do pojedynku Tomasza Adamka. Co ty w ogóle myślisz o, o po, po wy, wypowiadaniu nazwiska takiej legendy boksu w kontekście takiej gali, takiego zawodnika i tak dalej?
No tam nie wiem, czy legenda jakaś wielka, ale no, no wypowiadać może, nie? No. I, i,
Ale myślisz, że są w stanie skusić takiego Tomasza Adamka? Mają takie pieniądze, bo stawiam, że Tomek pewnie z milion dolarów to, to by sobie zażyczył.
no może by sobie zażyczył, ale może realnie ile jest wart, nie? By powinien tyle rzucić. No nie wiem, no to takie są friki, na tym też polegają, ludzie wiedzą, o co tu chodzi. E, do mnie też wchodzili e, z tego świata sportu, a wychodziło, że zachowywali się gorzej ode mnie, więc wiesz, no to się gdzieś tam e, przenika wszystko i tak to będzie, ale czy to w ogóle walka by była ciekawa? No wątpię, ale no, no nie wygrał, no i tyle, no.
No choć tam i tak cały czas wspomina, że, że przegrał tylko i wyłącznie przez kontuzję, przez, przez sędziego, więc i te nazwisko Adamka nam cały czas pada. Jakby do, ewentualnie doszło kiedykolwiek w ogóle do starcia Adamka z jakimkolwiek freak fighterem, to myślisz, że to by właśnie wyglądało jak podobnie jak Amadeusz z Kamilem, czyli że głównie w parterze i tylko?
No pewnie tak, bez sensu chyba w boksie, chociaż Adamek już ma swoje lata, ale tam ja od, odchodząc od emocji, wiadomo, że kibicowałem Kamilowi i nie Amadeuszowi, to i tak uważam, że tam sędzia źle, że to skończył, bo tak Amadeusz tam miał trochę racji. Pomimo, że ja tam nie żywię jakąś sympatią Amadeusza, to umiem czasem odejść od tych emocji i Jak tak bez emocji podejść do tej walki, to naprawdę no, uważam, że tam się trochę pośpieszył e, sędzia, bo Amadeusz czasem Kamila bił z góry dłużej i nie przerywał tej walki, a tutaj mniejszy chłop bije większego dużo. Wiadomo, że te ciosy wrażenia nie robiły i tu, no ciekawe, czemu to przerwał. Ale ogólnie możliwe, że dobrze, bo Amadeuszowi w ogóle by <laughs> odpierdoliło. E, to może dla jego zdrowia dobrze. E, a jakby ktoś z Adamkiem walczył z parteru, no to wiadomo, no, żeby szukał parteru, nie? Chyba żeby to było w boksie, to, to by musieli pokazać swoją klasę na pięści, nie? Tak jak to było, kurwa, w Gladiatorach w starożytnym Rzymie.
Kamil przed walką mówił, nie ukrywał tego, dwanaście razy więcej niż za ostatnią walkę w boksie w Polsce zarobił za jedną walkę w Fejmie. Myślisz, że wygrał, więc pewnie teraz powiedzmy, że będzie rozdawał karty, może sobie zażyczyć więcej za kolejną walkę. Myślisz, że on jeszcze do, w ogóle do boksu wróci, jak zobaczy, że za kolejną walkę znowu dostanie psie, w cudzysłowie, pieniądze w porównaniu do tego, co było za starcie z Amadeuszem?
Na pewno, bo jednak yy, może na początku robi się to z pasji, jak jest, się jest młodym chłopakiem, potem się ma rodzinę, trzeba myśleć o tych pieniądzach, to jest jego zawód, on musi tym zarabiać też na życie, więc yy, no wiesz, ja przez pryzmat czasu też patrzę dobrze, że fajnie się to potoczyło, bo do tej pory walcząc, jak ja kończyłem z boksem siedem osiem lat temu, to nawet jakbym był niepokonany do tej pory i bym walczył na tych ringach zawodowych, nie zarobiłbym prawdopodobnie przez całą karierę tyle, co dostaję za jedną walkę. No więc no tak to wygląda, no co tu ukrywać. Na pewno Kamil wróci, a z tym, z tą kwotą, jak tam niektórzy obliczali, to Kamil by musiał sprecyzować, czy mu chodziło o piętnaście tysięcy złotych.
Tak, tam no już wyjaśniliśmy, bo Kamil rozmawiał z Andrzejem Kostyrą, czyli moim byłym szefem. Kamil po prostu pomylił. Chodziło mu o ostatnią walkę boksu w Polsce, a nie, za, że, a nie największa garza w historii, jaką zarobił. Bo on mówił w dolarach, wyszło tam, jak ludzie poprzeliczali, że osiemset tysięcy, było dwa, dwa razy mniej.
No właśnie. No bo ja tak mniej więcej wiem, ile dostał, tak mówię, kurwa. Chyba ludzie tam pomylili, albo Kamil pomylił, ale spoko. No na pewno i tak to jest dużo więcej. Jak dostał i tak dziesięć razy więcej, ja wiem, że to jest dużo mniej niż te siedemset osiemdziesiąt, to i tak to jest dużo, dużo więcej niż na tych galach zawodowych. No, no i wiadomo, no przecież nie będzie... No ja na przykład się cieszę, że odszedłem z boksu amatorskiego, dałem sobie wtedy pięć lat. Trener namawiał mnie na zawodowstwo.
Pewnie przy dobrych wiatrach to jakbym dostał za pierwszą, chociaż wątpię, za pierwszą walkę dziesięć koła, to pewnie było, kurwa, to by było mega. No a ja powiedziałem, że szkoda mojej mądrej głowy na boks i odszedłem. Potem się pojawiły friki, więc yy, tak naprawdę biłem samych ogórków, zarabiałem zajebisty hajs. Pięknie.
To na koniec jeszcze jedno pytanie. Kilka miesięcy temu było głośno o twoim ewentualnym starciu z Arturem Szpilką. Wiemy, że Artur Szpilka prawdopodobnie w K S W niedługo będzie walczył z Mariuszem Pudzianowskim, więc dwa pytania. Po pierwsze, czy nadal chcesz się bić z Arturem Szpilką na zasadach boksu na jakiejś firkowej gali? I po drugie, jak widzisz starcie Szpili z Pudzianem?
No Pudzian pewnie przy, przygnębiony jest po tej ostatniej porażce, za dużo tam też nie pokazał, więc Artur ma duże szanse na początku walki. Może jak go tam sprowadzić do parteru, chociaż w tym parterze Mariusz ostatnio nic nie pokazał. A Artur, z tego co wiemy, to mamy, ma dobrych trenerów, tych samych co kiedyś Mariusz. Mm, więc raczej bym tu obstawiał Artura. A z Arturem czy w boksie, raczej jak w tym roku nie dojdzie, to, to już mnie chyba nie będzie interesowało. Miała być walka w marcu, Artur obsrał zbroję, więc na razie niech robi tam swoje, ja robię swoje i tyle.
To jeszcze raz na koniec, ale już naprawdę na koniec, to kiedy ciebie zobaczymy w akcji?
No, raczej w tym roku na pewno chyba, ale presji nie mam. Mogłem walczyć teraz już nawet na początku roku, ale mam ten komfort, że mogę odmawiać pewnych walk, jak mi nawet nie to, że rywal nie pasuje, ale kto inny na karcie, więc mam ten przywilej i się cieszę z niego.
Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję, cześć, pozdrawiam, hej.